Czy rzeczywiście dotarły do was jej słowa? Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego ręce, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy milkniesz, aby wysłuchać, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei więźniom, tym, którzy są przytłoczeni ciężarem fizycznego, moralnego i duchowego ubóstwa, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są Twoje możliwości i jak wielka jest Twoja słabość, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez Ciebie, jest zawsze wtedy Boże Narodzenie. Boże Narodzenie to nie tylko czas kojarzony ze świątecznym klimatem, choinką i prezentami. To czas, który powinien kojarzyć się nam z zaczynaniem nowego życia, życia przepełnionego miłością do bliźniego. Boże Narodzenie to dostrzeżenie Boga w drugim człowieku. To radość, jaka płynie z dawania siebie innym. Boże Narodzenie powinno być i trwać w nas przez cały rok, bo ręka wyciągnięta do bliźniego to nie tylko wspaniały prezent dla drugiej osoby, ale również dla nas samych. To poczucie spełnienia w miłości i wypełnienie woli Boga. Boże Narodzenie. Czy aby na pewno oczekiwanego przez nas gościa?
Kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas marzenia ucieka. Wiedząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem.
Nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie. Jeden z nas czasami robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufać tym, co nie warci ufania, kocha tym, co nie warci kochania. A kto wie, czy za rogiem nie stoją aniołowie i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją aniołowie, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie. Miejsca dla Ciebie, Betlejem w czarnej gospodzie. Narodziłeś się Jezu, w stajni w ubóstwie i chodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać świata niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą Świat od zagłady wybawić.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus, Twój Syn.
Oto ja, służebnica Pana mojego, niech mi się stanie według słowa Twego, według słowa Twego, według słowa Twego.
Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł:
Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, Twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów.
A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie, lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, czysta Panna, czysta porodziła syna. Jezus się rodzi, anieli grają, pasterze śpiewają, pasterze śpiewają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko gwiazduje, Józef Święty,
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami:
Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili nawzajem do siebie: Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę, leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane.
Przyjechali do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł Pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego.
Przyszedł do Józefa, zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców. Herod ciągle przy obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń. I rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może kryć się broń. Uciekali, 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 na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Ten szczególny dzień się budzi, budzi się, niosąc ciepło w każdą sień, w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, błyśnie nam, gasząc w sercach naszych złość, naszą złość. I nadejdzie noc wojenna, tylko jedna w całym roku taka noc. Tyle żalów nas, wciąż trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, przyjdą dni, braknie nawet ciepłych słów, ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. I jeden świt powróci zwątpień spełnieniem strach i trosk.
Powróci twarzy mas na powitanie dnia i zwyciężenie serc regułą będzie nam. Tyle żalu w nas, niech uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Tyle żalu w nas, niech uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.